Jakie są koszty utrzymania nieruchomości w Hiszpanii i jakie są koszty codziennego życia? I jak się żyje tak naprawdę na co dzień w Hiszpanii? Zapraszam na film. W momencie, kiedy decydujemy się na zakup nieruchomości za granicą, oprócz kosztów samego zakupu, dodatkowych podatków, kosztów notariusza, interesują nas również koszty utrzymania nieruchomości na co dzień. Ile tak naprawdę ta nieruchomość będzie mnie kosztowała każdego miesiąca? Dodatkowo też interesują nas koszty codzienne. Część klientów kupuje nieruchomość typowo inwestycyjnie i te koszty utrzymania nieruchomości są dla nich najważniejsze, ale część z nas, inwestorów, chce po prostu w tej nieruchomości być. Czasami tylko okresowo, na przykład w zimie, ale czasami planujemy przenieść się na stałe. No i musimy wiedzieć tak naprawdę, ile to mieszkanie w tym naszym wybranym kraju, w tym przypadku Hiszpanii, nas będzie kosztować. Jeśli chodzi o koszty utrzymania nieruchomości, no to jest kilka składowych. Pierwszą i podstawową rzeczą no to jest czynsz. Apartament będzie nas kosztować jakąś określoną kwotę czynszu co miesiąc, identycznie jak w Polsce. No i zależnie od wielkości tego apartamentu i, co bardzo istotne, od jakości części wspólnych i tego, co wchodzi w zakres części wspólnych, od tego będzie zależała wysokość czynszu. I teraz jeśli mamy zwykły, standardowy apartament, nie mamy jakoś rozwiniętych części wspólnych, no to ten czynsz będzie się zaczynał od wysokości około 100 euro. Oczywiście im więcej metrów kwadratowych ma nasz apartament, tym więcej, ale te 100 euro to jest taka kwota wyjściowa. I teraz im bardziej będziemy mieli rozbudowane części wspólne, a chodzi o baseny, o tereny zielone, siłownie, jakieś dodatkowe miejsca wspólnej rekreacji, które muszą zostać posprzątane, przygotowane, zadbane, szczególnie mówimy tutaj o zieleni, no to ta kwota będzie wyższa. Jeśli mamy apartament większy, luksusowy w budynku, na przykład z recepcją, z ochroną, to również ten koszt będzie wyższy. I tutaj przy apartamentach luksusowych czynsz miesięczny może wynosić nawet 300-400 euro. Czyli mamy ten przedział od 100 do 400 euro. 400 euro to już jest taki top luksusowych nieruchomości z dużymi częściami wspólnymi, a 100 to jest punkt wyjściowy. Więc to jest rzecz, którą warto sprawdzić w momencie, kiedy nabywamy nieruchomość.
No i policzyć sobie, uwzględnić to w naszych kosztach miesięcznych. Następna rzecz to są kwestie płacenia rachunków. I tutaj zaczynamy od prądu. Wiadomo, że zależy trochę koszt naszego prądu comiesięcznego od tego, jak duże będzie obłożenie nieruchomości. Czy będziemy z tej nieruchomości korzystali codziennie, bo przenosimy się na przykład na stałe, czy nasza nieruchomość będzie wynajmowana długoterminowo i znowu te koszty prawdopodobnie będą ponoszone codziennie, czy też czy to będzie wynajem krótkoterminowy, co robi większość inwestorów. Również jeśli jest to najem długoterminowy, no to koszty prądu możemy przerzucić na najemcę. Tak? Najemca może ponosić dodatkowo, oprócz tego, co nam płaci, koszty prądu. Jeśli to będzie najem krótkoterminowy, no to raczej my będziemy musieli ponieść całkowity koszt, ale jeśli nasze obłożenie najmu na przykład wynosi 50%, no to nie możemy przyjmować stawki stuprocentowej w momencie, kiedy byśmy tam na stałe mieszkali. Szacuje się, że średnio prąd dla takiej nieruchomości około 60 metrów kwadratowych to jest jakieś 120 euro miesięcznie. I zależnie od tego musimy sobie zadać właśnie to pytanie, jakie będzie obłożenie tej nieruchomości, czy będziemy tam permanentnie, czy nie. Ale to jest taki punkt wyjściowy. Wiadomo, że im więcej różnego rodzaju urządzeń, tym więcej zużycia prądu i koszt wyższy. To, na co chciałbym Państwa uwagę zwrócić szczególnie, to jest koszt klimatyzacji, bo o ile w polskich mieszkaniach nie zawsze mamy klimatyzację, to w mieszkaniach hiszpańskich praktycznie zawsze i ona jest tak naprawdę nam potrzebna zarówno w lecie, jak i w zimie. W lecie no siłą rzeczy, tak? Lato hiszpańskie jest dużo cieplejsze niż polskie, no i bez tej klimatyzacji byłoby nam ciężko, więc klimatyzacja zużywa dużo prądu i chodzi w lato cały czas. Jeśli chodzi o zimę, to budownictwo hiszpańskie jest trochę mniej odporne na niższe temperatury, inaczej niż w Polsce. U nas oczywiście też używamy ogrzewania, ale powiem Państwu, że chyba najbardziej zmarzłem w życiu kiedyś podczas zimy właśnie w Hiszpanii, gdzie w mieszkaniu, gdzie mieszkałem w Grenadzie, no po prostu było przy 7 stopniach na zewnątrz niewiele cieplej w środku mieszkania. To wynika z tego, że nie wszystkie domy w Hiszpanii są odpowiednio ocieplone. Jeśli nabywamy nieruchomość z rynku pierwotnego, warto sprawdzić i dowiedzieć się, jak będzie budowany nasz budynek, po to, żeby mniej więcej przewidzieć, jak ciepło lub zimno będzie podczas zimy. Jeśli kupujemy z rynku wtórnego, to możemy założyć, że będziemy musieli ogrzewać naszą nieruchomość w zimie, no bo po prostu budynek nie będzie trzymał wystarczająco dużo ciepła, więc koszt klimatyzacji jest znaczący i znowu trzeba wziąć pod uwagę Jak często my albo nasi najemcy będą w naszej nieruchomości, bo od tego zależy cena prądu. I średnio taki apartament około 60-metrowy, jeśli z niego regularnie korzystamy, to około 120 euro może kosztować, ale jeśli korzystamy z tej nieruchomości rzadziej, no to te rachunki wyraźnie spadają. Koszt wody. Woda jest płatna z reguły co 2 lub nawet co 3 miesiące. Jej koszt nie jest jakiś wysoki, bo z reguły wynosi około 30 euro na apartament. Oczywiście też to zużycie tej wody może być niższe w momencie, kiedy z naszego apartamentu rzadko korzystamy i często ten rachunek za wodę uwzględnia już wywóz śmieci. Warto zwrócić na to uwagę, bo czasami tak nie jest i czasami jest to oddzielnie, a czasami jest łącznie. Więc wywóz śmieci, jeśli jest osobno, to może nas kosztować dodatkowe powiedzmy około 15 euro miesięcznie, ale czasami jest już wliczony po prostu w rachunek za wodę, więc na to należy zwrócić uwagę. No i również tak, o ile wywóz śmieci będzie ryczałtem, to rachunek za wodę może się zmieniać. Należy przyjąć, że zapłacimy, będąc często w naszej nieruchomości, około 30 euro miesięcznie. Kolejną rzeczą jest ubezpieczenie naszej nieruchomości. No wiadomo, że nieruchomość powinna być ubezpieczona. Jeśli przy zakupie naszej nieruchomości posiłkowaliśmy się kredytem hipotecznym, to bank będzie od nas wymagał też tego, żeby to ubezpieczenie na nieruchomości było. To jest głównie ubezpieczenie od ognia i innych zdarzeń losowych. Ubezpieczenie w Hiszpanii jest trochę droższe niż jest w Polsce. Taki nasz średniej wielkości apartament będzie nas kosztował ubezpieczenie około 150 euro rocznie za takie ubezpieczenie, ale jeśli mamy dużą, luksusową nieruchomość, to może kosztować nawet kilkaset euro miesięcznie. Oczywiście to zależy, czy korzystamy również z ubezpieczenia od banku, które jest droższe, czy też bierzemy z rynku ubezpieczeń nieruchomości, gdzie możemy sobie wybrać dowolnie firmę i wybrać najtańsze ubezpieczenie na rynku. Ogólnie ubezpieczenia nieruchomości w Hiszpanii są nieco droższe niż w Polsce, ale są dostępne, no i bez żadnej wątpliwości takie ubezpieczenie powinniśmy mieć. Kolejny możliwy koszt to jest koszt zakupu alarmu do naszej nieruchomości. My zawsze mówimy, że przy rynku wtórnym, szczególnie jeśli mamy nieruchomość nie na grodzonym osiedlu, to warto taki alarm mieć. Koszt takiego alarmu podłączonego bezpośrednio do instytucji ochroniarskiej, która jest w stanie szybko interweniować, to jest 30-40 euro miesięcznie. Przy rynku wtórnym wydaje się to zdecydowanie dobrym pomysłem. Przy rynku pierwotnym, kiedy jesteśmy na zamkniętym osiedlu pod monitoringiem i ochroną, nie jest to aż tak konieczne, ale taka opcja istnieje. Kolejna rzecz to jest koszt internetu i telewizji. Są to ceny również porównywalne z cenami polskimi. Internet z telewizją będzie nas kosztował około 30 euro miesięcznie. Jest to koszt, który raczej musimy ponieść, chyba że zupełnie nie korzystamy z naszej nieruchomości, bo zarówno nasi najemcy długoterminowi, jak i krótkoterminowi będą tego oczekiwali. No i również jak my przyjedziemy, to raczej bez internetu, bez telewizji może mniej, ale bez internetu będzie nam ciężko sobie poradzić, a różnice przy zakupie internetu z telewizją, internetu samego nie jest na tyle duża, żeby z tego rezygnować. Więc jest to jeszcze dodatkowy koszt utrzymania. Ważnym kosztem utrzymania naszej nieruchomości jest podatek katastralny. Jest to podatek, którego w Polsce nie ma, w Hiszpanii on funkcjonuje, czyli od każdej naszej nieruchomości będziemy musieli zapłacić podatek roczny. On jest regionalny, to znaczy w różnych regionach wysokość tego podatku będzie różna. Może się wydawać, że podatek jest wysoki, ale procentowo, ale jest on naliczany od wartości katastralnej nieruchomości. I te wyceny wartości katastralnej, które robią urzędy, one są bardzo korzystne dla właścicieli nieruchomości. W praktyce to wygląda tak, że jeśli Państwo posiadacie nieruchomość wartą około 300 tysięcy euro, bo trzeba dodać, że podatek katastralny jest procentowy od wartości nieruchomości, więc im Wasza nieruchomość jest warta więcej, tym więcej płacicie. Czyli jeśli Wasza nieruchomość jest warta 300 tysięcy, ale to jest od wartości katastralnej, czyli w praktyce Wasza nieruchomość może być warta dużo więcej, ale wy płacicie od tej wartości, to zapłacicie około 450 do 650 euro rocznie za taką nieruchomość, która w praktyce będzie pewnie warta 400 czy 500 tysięcy euro. Więc ten podatek w ujęciu miesięcznym nie jest aż tak duży, no ale trzeba pamiętać, że trzeba będzie go ponieść. Są pewne różnice w kosztach utrzymania pomiędzy apartamentem i domem. Jeśli zdecydowaliśmy się na zakup domu wolno stojącego, albo nawet jest to bliźniak czy szeregowiec, no to są pewne różnice. Jeśli jest to dom wolno stojący, to z reguły nie płacimy za niego czynszu. To jest trochę podobnie jak w Polsce.
Chyba że nasz dom, mimo tego, że jest wolno stojący, no to jest częścią jakiejś większej wspólnoty, gdzie są użytkowane części wspólne, gdzie nie jesteśmy zupełnie sami, tylko jesteśmy częścią pewnej lokalnej społeczności. Wtedy również może być tak, że będziemy płacili czynsz po to, żeby te części wspólne w lokalnej społeczności były utrzymywane. Jeśli nasz dom jest wolno stojący i nie jest częścią takiej lokalnej społeczności, no to tego czynszu nie płacimy. Pojawiają się za to koszty inne, dodatkowe. Przede wszystkim należy zwrócić uwagę na to, że jak mamy tego rodzaju dom, a również szeregowiec czy bliźniak, no to prawie zawsze mamy też ten dom z basenem. Też kupno takiego domu no z reguły jest spowodowane tym, że chcemy mieć własny prywatny basen. No i utrzymanie tego basenu kosztuje. Z reguły jest jakaś osoba, która się tym zajmuje. No i koszt utrzymania takiego basenu to może być od 80 do 150 euro miesięcznie. Więc pewien dodatkowy koszt musimy ponieść. Kolejna sprawa, kolejny koszt może być związany z utrzymaniem ogrodu. Oczywiście im mamy większą działkę, mamy więcej zieleni, pewne rzeczy możemy robić samemu, ale przy większej działce no jest to praktycznie niemożliwe. Więc musimy zatrudnić ogrodnika. Ogrodnik, albo czasami nie jeden, tylko więcej ogrodników, no tą zieleń będą nam utrzymywać i znowu, zależnie od tego, jak dużo mamy terenów zielonych, jak dużą mamy działkę, to te koszty mogą się wahać nawet od 200 do 700 euro miesięcznie, no bo ogrodnik będzie pobierał za to odpowiednie wynagrodzenie. Jeśli się decydujemy na taki dom z dużym ogrodem, no to musimy to wziąć pod uwagę. Zaoszczędzić możemy na kosztach prądu, mając dom, bo w warunkach hiszpańskich zamontowanie fotowoltaiki wydaje się bardzo dobrym pomysłem i o ile no nie możemy tego zrobić mając apartament w bloku, to możemy to zrobić mając dom. Czyli wydaje się, że zainwestowanie w fotowoltaikę przy takim domu, gdzie mamy 300 dni słonecznych w Hiszpanii, jest bardzo dobrym pomysłem i te koszty prądu, o których ja mówiłem wcześniej, mogą radykalnie spaść, bo będą po prostu zasilane z energii słonecznej, która będzie dla nas darmowa. Oczywiście zamontowanie fotowoltaiki będzie nas kosztować, no ale po kilku latach się zwróci, zwróci się szybciej niż by zwróciło się na przykład w Polsce. Jak podliczymy sobie wszystkie koszty utrzymania naszej nieruchomości, to wyjdzie nam, że zależnie od tego, jak dużą mamy nieruchomość, zależnie od tego, jak dużo mamy części wspólnych, za których utrzymanie no, powinniśmy płacić jako część wspólnoty mieszkaniowej, zależnie od tego, czy mamy jakieś dodatkowe elementy, które są prywatne tylko dla nas, jak na przykład basen czy ogród, no to koszty utrzymania miesięczne mieszkania mogą być od 250 euro ze wszystkim do nawet przekraczać 800 euro miesięcznie. Więc musimy to sobie dobrze policzyć i skalkulować. Oczywiście w najmu te koszty nam się zwrócą, czyli wiedząc, jakie ponosimy koszty miesięczne, wiemy tak naprawdę, po ilu dniach wynajmowania naszej nieruchomości dochodzimy do punktu zero, mamy próg rentowności osiągnięty i potem już tylko zarabiamy. Więc jest to ważna rzecz, należy na to zwrócić uwagę, policzyć to sobie po kolei, zgodnie z tymi punktami i z tymi kosztami, które wymieniłem przed chwilą. A czy koszty życia codziennego w Hiszpanii są wysokie? Czy Hiszpania jest droższa od Polski, jeśli chodzi o codzienne koszty życia? Oczywiście, jeśli traktujemy naszą nieruchomość zupełnie inwestycyjnie i nawet nie będziemy jej odwiedzać, no to to nas nie interesuje. Inaczej jest, jak jednak stwierdzamy, że chcemy parę miesięcy w roku albo może w ogóle na stałe przenieść się do Hiszpanii, żeby z tej nieruchomości korzystać, no wtedy to już ma znaczenie. Jak jest z cenami w Hiszpanii? Jeśli chodzi o produkty spożywcze, to jest przykładowa tabelka z cenami różnych produktów spożywczych codziennych. Wydaje się, że średnia cen jest jednak trochę wyższa niż w Polsce. Ja w Hiszpanii zawsze narzekałem na to, że jest dosyć mało w moim poczuciu sklepów spożywczych. Oczywiście ich jest wystarczająco dużo, ale zawsze wydawało mi się, że mogło być jeszcze więcej. Brakuje chyba takiej sieci jak na przykład Żabka albo 7-Eleven w Azji, takich małych sklepów osiedlowych, które są tanie i w których jest wszystko. Być może jest to jakiś pomysł na biznes. Sklepów spożywczych jest sporo, ale te ceny są nieco średnio wyższe niż w Polsce, ale nie są dużo wyższe. W tej chwili już ta różnica się mocno zaciera, więc te koszty codzienne są nieco wyższe, ale nie dużo wyższe. Jeśli chodzi o ceny na przykład paliwa, to ceny polskie już teraz bardzo się zbliżyły do cen hiszpańskich, więc nie zauważymy raczej różnicy na kosztach paliwa. Jeśli chodzi o ceny usług, również ceny usług są zbliżone do cen polskich, czyli jak pójdziemy do fryzjera czy do kina, to nie będziemy zdziwieni ceną, to nie będzie jakaś wysoka dla nas cena i będziemy mogli codziennie z tych usług korzystać. Podobnie jest w restauracjach. Kiedyś mogło nam się wydawać, że ceny w restauracjach hiszpańskich są wysokie. W chwili obecnej one już praktycznie się zrównały z cenami w restauracjach polskich, więc swobodnie możemy korzystać po tej samej cenie, którą mamy w naszym kraju. Również koszty edukacji są na poziomie podobnym do polskiego, czyli średnio za przedszkole prywatne należy zapłacić niecałe 1800 zł miesięcznie. Nauczanie w szkołach prywatnych to jest niecałe 3000 zł miesięcznie. Te koszty są dosyć porównywalne. Ciekawe jest to, że zarówno płaca minimalna, jak i płaca średnia w Hiszpanii nadal jest wyższa niż w Polsce. Jeśli chodzi o płacę minimalną, to w tym momencie przekracza ona 1300 euro. Jeśli chodzi o średnią płacę, to przekracza ona 2100 euro, więc to są współczynniki wyższe niż w Polsce. Być może to świadczy o tym, że dalej ten średni poziom życia w Hiszpanii jest jednak wyższy niż w Polsce. Jednak to już są współczynniki bardzo zbliżone tak naprawdę do realiów polskich. Również jeśli policzymy sobie przewidywane statystycznie przez instytucje hiszpańskie średnie koszty, jeśli chodzi o funkcjonowanie codziennie na przykład singla w Hiszpanii, no to one przekraczają 5000 zł. Tak? Jest wyliczone, że mniej więcej średnie koszty życia singla w Hiszpanii to jest około 5200 zł miesięcznie. Oczywiście już po przeliczeniu z euro. Jeśli chodzi o koszty życia pary, to jest to około 8200 zł miesięcznie. Wydaje się, że to są koszty porównywalne z tym, co jest w większych miastach w Polsce. Nie jest to jakieś duże odstępstwo. Być może w Hiszpanii nadal jest jeszcze troszeczkę drożej niż w Polsce, ale ta różnica z każdym miesiącem się zaciera. A jak się żyje w Hiszpanii na co dzień? Trochę jest inny schemat działania w Hiszpanii niż w Polsce i trochę inaczej wygląda typowy hiszpański dzień niż w Polsce. Zaczyna się go z reguły trochę później. Jeśli będziemy chcieli zjeść na przykład śniadanie na mieście, to może się okazać, że o godzinie 7, 7:30 rano nie będziemy mieli gdzie zjeść, bo raczej dzień zaczyna się około 8. Większość instytucji funkcjonuje w ramach godzinowych innych niż w Polsce, bo mamy siestę, której w Polsce nie ma i typowe godziny funkcjonowania wielu prywatnych firm to jest 9, 14 i 17, 20, z tą przerwą na siestę pomiędzy godziną 14 a 17. Może być to irytujące dla obcokrajowców, bo będą mieli poczucie, że w połowie dnia nie mogą niektórych spraw załatwić, ale tak to funkcjonuje, szczególnie na południu Hiszpanii. Też niektóre instytucje publiczne, czy też zawody, na przykład takie jak bankowcy, czy notariusze, czy adwokaci, potrafią pracować krócej.
i pracują do godziny, na przykład od godziny 9 do godziny 14:30 na przykład. I to już jest koniec dnia pracy. Więc warto to brać pod uwagę w swoich planach, czy zawodowych, czy prywatnych, będąc w Hiszpanii, że ten dzień wygląda inaczej. Wieczory też wyglądają trochę inaczej niż w Polsce, bo przede wszystkim je się dużo później kolacji, ponieważ większość ludzi pracuje do godziny nawet 20, to zanim przyjdą do domu, to zaczynają jeść kolację o godzinie 21, a w weekendy nawet o 22. Więc to jest taka późna kolacja, jest to część kultury. Jak mamy weekendy, to również w piątki czy w soboty, po tej późnej kolacji o godzinie 22, większość życia przenosi się do pubów, gdzie od północy do godziny 2 w nocy jest kultura pubowo-barowa, czyli rozmawia się, je się różne przekąski, pije się piwa, tak, czy wino. Jako ciekawostkę mogę powiedzieć, że małe piwo w Hiszpanii to potrafi być 0,2, 0,25, a duże piwo to jest 0,33. Więc dla tych, którzy lubią piwo, to należy na to zwrócić uwagę, chociaż oczywiście wina hiszpańskie no, są wspaniałe. Też z tą kulturą pubowo-barową jest związany wyższy limit na alkohol, jeśli chcielibyśmy prowadzić samochód, bo jest to pół promila dozwolone, co wynika z tego, że właśnie w Hiszpanii i do obiadu, i do kolacji często się degustuje wino. Ale ta kultura barowo-pubowa też znowu przedłuża dzień. A jeśli ktoś lubi nocne życie, to nocne życie potrafi trwać do godziny 7 rano i nie jest to nic nadzwyczajnego. Więc ten cały dzień się troszeczkę przesuwa, później się wstaje i później się kładzie. Dla jednych to jest ciekawe, dla drugich może nie. Ale w momencie, kiedy wstaje się rano, to ja polecam spróbować wspaniałej hiszpańskiej kawy, gdzie za często 1 euro można się taką kawą dobrze obudzić i ruszyć do nowego dnia pracy. Więc w Hiszpanii żyje się całkiem ciekawie, miło, niezbyt szybko, na to należy zwrócić uwagę. Też to czasami naszych inwestorów w nieruchomości potrafi bardzo irytować, bo na przykład ekipy remontowe również nie będą pracowały bardzo szybko. Deweloperzy też potrafią pracować wolniej niż w Polsce, zdarzają się opóźnienia na budowach. Też reakcja na różne czynniki jest wolniejsza, czyli Hiszpan potrafi odpowiadać 2, 3, 4 dni na maila.
Dlatego warto dzwonić, żeby załatwić swoje sprawy, bo może się okazać, że ta korespondencja mailowa będzie tak wolna, że potrwa za długo. Również w urzędach publicznych pewne sprawy załatwia się wolniej. To jest taka kultura mañana, która z jednej strony sprawia, że się relaksujemy, że jest miło, przyjemnie, jest ten czas na tą kawę, na to, żeby posiedzieć w pubie wieczorem. Z drugiej strony może czasami być dla nas irytująca. Koszty utrzymania nieruchomości w Hiszpanii i koszty życia codziennego w Hiszpanii są porównywalne z kosztami życia w Polsce. Nie będzie to dla inwestorów zagranicznych żadnym szokiem. Oczywiście wszystko należy dokładnie policzyć, szczególnie jeśli chodzi o koszty utrzymania naszej nieruchomości, bo od tego zależy nasz zwrot z inwestycji, ale nie będzie to jakaś bardzo duża różnica, chyba że mamy rzeczywiście bardzo luksusową nieruchomość, gdzie zapłacimy dużo w czynszu za utrzymanie części wspólnych. Jeśli decydujemy się na to, że będziemy spędzali dużo czasu w Hiszpanii, będziemy mieszkać lub sezonowo przebywać, no to koszty życia codziennego, mimo tego, że szczególnie przy produktach spożywczych są nieco wyższe, nie będą dla nas jakimś szczególnym obciążeniem. To jest wszystko porównywalne, a w zamian za to dostajemy standard usług na poziomie czołowego kraju Unii Europejskiej i możemy korzystać z infrastruktury publicznej, która też jest na bardzo wysokim poziomie. Dziękuję za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że to było dla Państwa interesujące. Temat inwestycji w nieruchomości w Hiszpanii jest tematem rozległym. Będziemy zapewne go kontynuować w kolejnych filmach. Jeśli Państwa coś zainteresowało i macie dodatkowe pytania, to ja mocno zachęcam do kontaktu z nami, do napisania maila, do wykonania telefonu. Odpowiemy na wszystkie pytania, doradzimy, konsultacje są bezpłatne i powiemy Państwu wszystko, co może sprawić, że będziecie lepiej przygotowani do tego, żeby zainwestować w nieruchomość w Hiszpanii, do tego, żeby lepiej poznać ten kraj, żeby bardziej się do tego przygotować. Jesteśmy do Państwa dyspozycji. Dziękuję jeszcze raz i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pozdrawiam serdecznie.